Pytaj gdzie, ja biegnę bez mapy. Z tobą chcę dziś przetańczyć te etapy. Gubię się w tobie, nie chcę już wracać. Twoje spojrzenie jak ogień mnie znaczy. Nie pytaj gdzie, serce zna drogę. Z tobą do rana ja chcę tylko ogień. Tańczmy, jakby nie było jutra, bo dzisiaj każda chwila jest nasza i krucha. Lubię, jak patrzysz, gdy kręci się świat. Ja na wysokim biegu, ty trzymasz mój takt. Nie mów mi stop, ja nie znam hamulca. Z tobą każda noc to eksplozja i burza. Nie chcę być cicha, chcę być jak dźwięk, co gra w twoich myślach, wbija się w sen. Słyszysz mój głos, to nie radio, nie sen, to ja. I nie znikam już więcej jak nie pytaj gdzie, ja biegnę bez mapy. Z tobą chcę dziś przetańczyć te etapy. Gubię się w tobie, nie chcę już wracać. Twoje spojrzenie jak ogień mnie znaczy. Nie pytaj gdzie, serce zna drogę. Z tobą do rana ja chcę tylko ogień. Tańczmy, jakby nie było jutra, bo dzisiaj każda chwila jest nasza i krucha. Lubię, jak patrzysz, jedno spojrzenie, by wszystko zmienić w jedno pragnienie. Z tobą nie muszę szukać znaczenia, bo jesteś wszystkim, co mam do spełnienia. Pytaj gdzie, ja biegnę bez mapy. Z tobą chcę dziś przetańczyć te etapy. Gubię się w tobie, nie chcę już wracać. Twoje spojrzenie jak ogień mnie znaczy. Nie pytaj gdzie, serce zna drogę. Z tobą do rana ja chcę tylko ogień. Tańczmy, jakby nie było jutra, bo dzisiaj każda chwila jest nasza i krucha. Nie pytaj gdzie, serce zna drogę. Z tobą do rana ja chcę tylko ogień. Tańczmy, jakby nie było jutra, bo dzisiaj każda chwila jest nasza i krucha. Lubię, jak patrzysz, gdy kręci się świat. Ja na wysokim biegu, ty trzymasz mój takt. Nie mów mi stop, ja nie znam hamulca. Z tobą każda noc to eksplozja i burza. Nie chcę być cicha, chcę być jak dźwięk, co gra w twoich myślach, wbija się w sen. Słyszysz mój głos, to nie radio, nie sen, to ja. I nie znikam już więcej jak cień. Nie pytaj gdzie, ja biegnę bez mapy. Z tobą chcę dziś przetańczyć te etapy. Gubię się w tobie, nie chcę już wracać. Twoje spojrzenie jak ogień mnie znaczy. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, by wszystko zmienić w jedno pragnienie. Z tobą nie muszę szukać znaczenia, bo jesteś wszystkim, co mam do spełnienia. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, by wszystko zmienić w jedno pragnienie. Z tobą nie muszę szukać znaczenia, bo jesteś wszystkim, co mam do spełnienia. Nie pytaj gdzie, ja biegnę bez mapy. Z tobą chcę dziś przetańczyć te etapy. Gubię się w tobie, nie chcę już wracać. Twoje spojrzenie jak ogień mnie znaczy.
Nie pytaj gdzie, ja biegnę bez mapy. Z tobą chcę dziś przetańczyć te etapy. Gubię się w tobie, nie chcę już wracać. Twoje spojrzenie jak ogień mnie znaczy. Nie pytaj gdzie, serce zna drogę. Z tobą do rana ja chcę tylko ogień. Tańczmy, jakby nie było jutra, bo dzisiaj każda chwila jest nasza i krucha.